Nasza fizjoterapeutka zarekomendowała nam właśnie to miejsce, Gym Generation, gdzie są tutaj zajęcia grupowe właśnie dla dzieciaczków w przeróżnym wieku z instruktorem, więc pod okiem specjalisty. Jesteśmy dzisiaj i jest po prostu petarda. Co prawda Aria jeszcze jest w takim wieku, że nie do końca współpracuje w grupie, czyli nie robi czegoś takiego, że powtarza ćwiczenia, tak, za instruktorem. Ona trochę żyje sobie w swoim świecie tutaj. Ale i tak jest to bardzo pozytywne, ponieważ jest tutaj dużo miejsca, dużo takiej przestrzeni do robienia ćwiczeń takich, których na przykład w domu czy w bawialni no nie zrobimy. Tym bardziej pod okiem specjalisty. No moim zdaniem rewelacja i bardzo, bardzo polecam właśnie takie zajęcia dla dzieciaczków.